Poznaj dziesięć najpopularniejszych prezentów świątecznych dzieciaków w P R L-u. To prezenty, które dla naszych dzieci wyglądają jak wykopaliska, ale dla nas były spełnieniem marzeń. Lalka szmacianka. Każda dziewczynka w P R L-u miała swoją Zosię, Basię albo Kasię. Lalki często miały plastikowe twarze, a reszta ciała z materiału była wypchana jakimiś trocinami. Lalka ta często potrafiła się spruć, czasem była zszyta krzywo na słowo honoru, ale zawsze była ukochaną towarzyszką zabaw. A jeśli jeszcze towarzyszył jej wózek dla lalki, to już była pierwsza liga prezentów świątecznych. Samochodziki, resoraki, traktorki, ciężarówki, wszystko co miało koła było złotem. Chłopcy ścigali się po dywanie, jakby startowali w P R L-owskiej wersji Formuły jeden. A jeśli ktoś miał to szczęście i dostał auto na pedały, przejmował kontrolę nad światem. Kolejka elektryczna PIKO, absolutny top, prezent legenda. Tory, wagoniki i elektrownia, która czasem działała, a czasem dawała dzieciom pierwszą lekcję cierpliwości. Emocje nie do podrobienia. Klocki różnego rodzaju, mini bloki, jeżyki, podróby klocków Lego, klocki drewniane i wreszcie prawdziwe klocki Lego. Wszystko, co dało się ze sobą połączyć chociaż na chwilę. Idealny prezent pod choinkę dla każdego dziecka. Misie i maskotki. Czasem trochę sztywne, trochę krzywe i z oczami, które widziały już za dużo, ale zawsze ukochane i gotowe na przygody. Pistolety na kapiszony i korkowce. Prezent, który sprawiał, że na każdej klatce schodowej brzmiało jak na planie westernu. Huk kapiszona i zapach prochu. Magia dzieciństwa w P R L-u w wersji deluxe. Gry planszowe. Młynek, Chińczyk, fortuna, grzybobranie. Emocje wielkie, zasady proste. Wprawdzie zazwyczaj kończyło się fochem lub przypadkowym przewróceniem planszy, ale zaleta była taka, że można było grać już pod choinką. Kredki Bambino i kolorowanki. Prezent obowiązkowy. Zapas kredek, które łamały się z prędkością światła, plus kolorowanka, w której już na drugi dzień wszystkie postacie miały zielone włosy. Klasyk. Hulajnoga lub łyżwy. Jeśli ktoś dostał jeden z tych cudownych sprzętów, radość była wielka. Wprawdzie do łyżew potrzebny był jeszcze wolno stojący lód, ale w P R L-u było o niego dużo łatwiej niż w dzisiejszych czasach. Słodycze i owoce egzotyczne. Pomarańcze, banany, czekolada. Raj w wersji spożywczej. Taki prezent potrafił przebić nawet kolejkę PIKO.
Cokolwiek z Peweksu. Dosłownie cokolwiek. To mogła być każda rzecz z tej krainy zagranicznej baśni. Mały batonik, guma Donald, ale lepiej, żeby była to lalka Flair, Barbie, Matchboxy czy inne kolorowe wymysły zachodu. Każda rzecz otrzymana w tej torebce z tym znaczkiem była wielkim świątecznym cudem. Tak wyglądały najpopularniejsze prezenty świąteczne dla dzieci P R L-u. Proste, solidne i często zdobyte cudem. Pamiętasz, jaki prezent Ciebie najbardziej ucieszył?